Cześć, cześć, witajcie. Chciałabym coś dzisiaj wspomnieć o prasowaniu, o tym, co wybieram. Zauważyłam, że bardzo wiele osób nadal nie zwraca uwagi, kupując żelazka, nie zwraca uwagi na bardzo, bardzo ważny, bardzo ważną rzecz, która odróżnia żelazka. Dużo jest wiele firm, które stawiają na design i, i albo mówią, że to jest para w pionie i, i takie inne rzeczy. I tak naprawdę, i tak naprawdę nie mówią o tym, co jest w sumie w żelazku najważniejsze, czyli moc. Średnio zazwyczaj od około tysiąc osiemset do dwa tysiące watów mają, mają, mają żelazka. Chciałam, ale jeżeli nie lubicie za bardzo prasować, jeżeli te y, używanie y, różnych sprayów, o sprayach to pisałam, y, pisałam, robiłam taki wpis, y, na przykład ja sprayów bardzo często używam i naprawdę ułatwiają ży- życie, wygładzają tkaninę, ale teraz nie o tym. E, chciałam coś powiedzieć o stacjach parowych. E, co jest <laughs> dziwne, e, i to, co mówiłam na początku, e, że na moc, e, że kupujący nie zwracają uwagi na moc. Dlatego, że bardzo często e, stacje parowe, to akurat jest stacja parowa e, polskiej firmy Zelmer, ale wiadomo, że jest produkowana w Chinach. To znaczy już nie jest produkowana, bo e, firma się wycofała z produkcji tych stacji parowych, bo naprawdę w przystępnej cenie miałam pierwszą stację, była rewelacyjna, długo mi służyła. Natomiast już drugą, druga kupiona jest felerna i pewnie już niedługo się jej pozbędę, ale co chciałam powiedzieć o prasowaniu, nad przewagą stacji parowych nad żelazkami i o mocy, że nawet jeżeli ktoś się kupuje, decyduje na zakup stacji parowej, bo słyszy slogany w reklamach, że to jest stacja parowa, prasowanie w pionie, okej, to jest, to jest rzeczywiście, prasując dużo, albo nie wiem, jeśli ktoś ma rodzinę, dzieci i chce, po prostu tym machanie tym żelazkiem jest, jest, no to jest pracoch-, pracochłonne i wymagające, jeżeli ktoś lubi jakieś czucie świeże, mieć wszystko wyprasowane, więc trochę trzeba się namachać tym żelazkiem. I e, na przykład ta para, e, ta para bardzo nam ułatwia. Tylko jeżeli decydujemy się na zakup stacji parowej i kupujemy, kupujemy stację parową, która ma niewiele dwa tysiące mocy, No to tak naprawdę no to trochę tej pary będzie i tam trzeba zwrócić na te bary. To jest jakaś wyrzut pary. Drugi parametr, więc najlepiej na spokojnie w internecie tego szukać. Ale jeżeli stacja parowa ma moc mniejszą niż takie zwykłe żelazko, no to ile ona tej mocy, jak ona to żelazko podgrzeje, ile tej mocy da nam do parowania, do, do prasowania. To żelazko to akurat, ta stacja parowa, to o ile gdzieś widziałam, to jest chyba dwa tysiące czterysta. No to jak standardowa, standardowa żelazka tysiąc osiemset jeden, ale miała duży, duży wyrzut pary, jest bardzo silny. Mówiłam, akurat ten model jakoś się nie sprawdził, niestety już firma tego nie produkuje. Ale powiem Wam, co jest fajne w tych żelazkach, że tak naprawdę w dłonie macie żelazko i ten sznur, e, cały pojemnik z wodą i ten kabel, w którym się jest dostarczana para do żelazka. Wy tylko tak naprawdę tego obciążenia nie trzymacie, więc naciskacie. Prasować, czyli tak naprawdę ja tutaj mam ma- marynarkę na manekinie, ale jak macie jak, jakiekolwiek ubranie, czy sukienka, na wieszaku powiesicie. Bardzo często, na przykład w marynarkach, akurat jest marynarka damska, ale w marynarkach tuż się robią zagniecenia, nawet jak wisi w szafie, to przyciskacie, lekko, do, lekko dokładacie, tak naprawdę ten strumień pary bardzo fajnie, bardzo fajnie Wam rozprasowuje. Bo jak należąco, a nawet jak jest, macie rękawnik, założycie to, to gdzieś może, może się zrobić kant. Tak samo jak na koszulach, jak koszule męskie z tym na płasko zaprasowanym kantem na rękawie. <laughs> To jest po prostu czegoś, czego ja nie trawię, bo mm, nie wiem, może od dzieciństwa już się nauczyłam prasować koszule na koszulach taty i teraz jakiekolwiek mam bluzki koszulowe, to kant to jest coś niemożliwego. Zresztą tym bardziej mój tata był wojskowym, więc wszystko musiało być super wyprasowane, więc e, się wy-, wyćwiczyłam i wiem, jak, jak to ma być porządnie wygla-, wyglądać. Dlatego u mężczyzn zwracam uwagę na te, na te kanty na, e, na, na rękawach, zresztą u kobiet też. E, więc to jest fajne. Macie, te żelazka nie są takie ciężkie. Jeżeli kupicie odpowiednią ilość tych barów, nie jakieś małe, więc na design, na ilość wody w pojemniku nie zwracajcie tak bardzo uwagi. Ale moc, moc tutaj nam daje to, że to jest super. I tym żelazkiem I to jest naprawdę duży wyrzut pary. Tego można wziąć wydech. Duży wyrzut pary. Czy nawet na manekinie możecie sobie to kulę rękawa. I tutaj nawet ten przewód, którym jest dostarczana para, jest bardzo długi. Więc gdziekolwiek ten pojemnik postawicie, e, e, to może pokażę, ten pojemnik wygląda tak. Więc nawet można z boku na desce do prasowania, jak macie składane, to jest zwykła składana deska do prasowania. Jak postawicie, on jest na tyle stabilny, że i, i spokojnie możecie na to odstawić, nic się nie pali. Ja mówiłam o tych, ja już mówiłam Wam wiele razy, pisałam o tych powłokach teflonowych. Kupicie nawet w Carrefourze, w Carrefourze za piętnaście złotych. Jest niezastąpione, nic się nie przypali, żad-, nic się nie wybłyszczy, więc jeżeli odświeżacie garnitur, e, który wisiał w szafie, odświeżacie jakąś sukienkę, em, bo wiadomo, w szafie gdzieś i tak ona gdzieś dotknie, coś się spłaszczy, więc ją można tak fajnie, nie trzeba kłaść się na da-, deskę, na płasko, więc całym tym wyrzutem pary, tylko to musi być naprawdę, e, e, moc, a nie, a nie, a nie jak, jakaś taka stacja parowa, która ma moc mniejszą od żelazka. No bo na przykład tu jest żelazko, jest solidne, jest tefala i to ma akurat moc trzy tysiące. Tylko że to żelazko <laughs> waży, waży naprawdę sporo, więc ja jakbym miała, nawet jak on ma super wyrzut pary, nie wiem ile tu jest, dwieście dwadzieścia gram wyrzut pary, e, więc nieźle. Nawet jak ja rozgrzeję i docisnę, to ono naprawdę jest takie ciężkie, że muszę naprawdę <laughs> mieć dobre bicepsy, żeby to tak w powietrzu przyciskać i trzymać, bo ma spory pojemnik na wodę i, e, i mimo tego nawet prasując na płasko, to i tak to żelazko się podnosi i przy dłuższym prasowaniu jest ona, e, trochę męcząca, czując rękę, <laughs> no była leworęczna, to, ale czasami jakieś proste rzeczy to mogę się wymieniać, na, na prostych rzeczach mogę zmieniać rękę, ale, e, ma silną moc, ale to jest taka przewaga, że po prostu trzymacie w dłoni coś lekkiego, z dużą mocą, z dużą parą i nie musicie się już martwić. E, super, super te są stacje parowe, super mają, e, mm, ułatwiają życie do odświeżenia, do prasowania, albo powiedzmy jakiś len, bawełna, coś takiego ciężkiego, naturalnego, jest po prostu niesamowite. I tak samo nawet gdzieś tak, takie trudne są te rękawy, są takie miejsca, albo jakieś falbanki, jakieś wykończenie tutaj przy dekolcie, to można delikatnie, delikatnie nad bluzkę powiesić na wieszaku i tą parą, e, parą to prasować.
Yy, powiedzmy, to to jakieś zwykłe żelazko, to jest yy, chyba nawet takie lidlowskie, chyba Silvercrest, tak mi się wydaje. To już nawet to ma dwa tysiące, dwa tysiące sześćset mocy. I nie zwracajcie uwagi na to, że wyrzut pa-, pary w pionie, więc tak naprawdę, e, jeżeli chcecie coś ułatwić sobie życie, to stawiałabym na stacje parowe, ale zwracałabym uwagę na parametry. No i, i też trzeba dbać o y, y, oczyszczenie, nawet jak tutaj jest ta, y, ta powłoka nałożona, ta nakładka teflonowa, no to trzeba co jakiś czas ściągać tą nakładkę, wyczyścić. Są specjalnie do kup-, do kupienia takie sztyfty, wygląda jak biała świeca w takim, e, e, sreberku i to rozgrzewa się żelazko i nawet jak coś macie, e, albo właśnie używacie zwykłej wody z kranu, e, i to jest, osadzi się kamień pod tą nawet powłoką, a nawet na takim żelazku coś przypalicie, jak nie ma powłoki, to się rozgrzewa żelazko, szoruje się tą, wyłącza się od prądu, szoruje się tą świecą i żelazko jest gładziutkie, coś co się przy-, przypaliło, to po prostu wszystko odchodzi, więc, y, też ważna, mm, stawiam też na, na dbanie o te swoje rzeczy, y, sprzęt żelazka, y, no bo po co wymieniać, po co, po co zaśmiecać planetę. Więc, y, to tak kwestii, y, kwestii takich prostych rzeczy jak parametry, mm, mężczyźni wi-, więcej uwagi na to zwracają, może kobiety bardziej na design, ale, y, widzę, pojawia się nawet wiele takich nowych, y, nowych markowych, y, stacji parowych. Y, jakieś są reklamy w telewizji, super, stacja parowa, lepsza od żelazka, tylko tak naprawdę jak on ma niższe parametry od zwykłego żelazka, ma mniejszą moc, więc po co wam stacja parowa, jak zwykłe żelazko takie, mm, domowe ma większą moc i, i pewnie więcej daje pary, a to zajmuje więcej miejsca i tak naprawdę niewiele stwierdzicie, możecie się zniechęcić, że to tak naprawdę do niczego się nie nadaje. No akurat w kwestii prasowania to jest tyle. No i jeżeli może w-, przy okazji Wam pokażę, to mm, o tym sprayu wspominałam. Udręka prasowania koszul. Czy panowie, jeżeli prasujecie sobie koszulę, e, to akurat jest z jakiejś chemii niemieckiej kupione w jakimś takim pobliskim sklepie, bo przez internet już w swojej drogerii nie mogłam tego otrzymać. Nie wiem, jest polska fo-, firma, ja nie wiem, przestali produkować czy coś. E, więc taki spray ułatwiający prasowanie. Musicie podawać nazwy, każdy sprzedawca wie, e, W jakiś tam, gdzie są, kiedyś nawet było, kiedyś nawet pojawiło się w Rossmannie. Też było dobre, ale szybko zniknęło, chociaż tak naprawdę w zależności Rossmann stosuje to im, im dalej, przynajmniej w Warszawie, <laughs> tak jak tutaj zauważyłam, im sklep jest dalej od centrum, gdzieś, gdzieś na Białołęce, na Targówku, gdzieś z boku, to już nie mają tego, tych samych produktów, co mają powiedzmy w sklepie przy Dworcu Wileńskim czy na Mokotowie. Więc no niestety taką, tak stosują, więc jako klientów kategorii B tutaj traktują, że już na Białołęce czegoś takiego nie będzie, co będzie w centrum. Ale też to mieli. Ostatnio nawet w Rossmannie widziałam, też o tym pisałam, o sprayu, jeżeli coś się elektryzuje, ubranie się elektryzuje, takiej starej polskiej marki, to jest spray antyelektrostatyczny Ania. Więc nawet, nawet dzisiaj byłam w Rossmannie i widziałam, że jest na półce, <laughs> jest niedrogi, jakieś kilka złotych kosztowało, nie wiem, sześć złotych. Coś, taka mała buteleczka, to na długo starcza. Bo kiedyś jeszcze były takie płyny, że można było powiedzmy jakąś spódnicę, gdzie tam podszewka się elektryzowała, można było w tym wypłukać. Ale to wystarczy, że jeżeli coś bardzo, bardzo często takie szyfonowe bluzki z poliestru, zwłaszcza zimą, normalnie elektryzują się na potęgę. Kiedyś przyszła do mnie klientka, zdjęła jakiś zimowy płaszcz i to wszystko przyklejone jest do ciała. To trochę nieelegancko wygląda, bo powiedzmy jak jest ten szyfon lekko przezroczysty, a to wszystko przylega do ciała. Więc wystarczy taką przed założeniem e, fajnie spryskać i to jest, sprawdzić, jak to się nie lepi z jednej i z drugiej strony, jakby te, te warstwy się nie zlepiają, no to, to będzie dobre. To jest stary, sprawdzony produkt i polecam. Więc to na tyle. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania a propos prasowania, to piszcie w komentarzu. Pozdrawiam, pa!